Piłkarska wiosna w Plewiskach zaczęła się niezwykle obiecująco. Nowy trener Paweł Kutynia, świetne jak na czwartą ligę zaplecze, skrytą trybuną, kilku nowych piłkarzy, w zespole jednak bez większych rewolucji. Rywal Polonia Chodzież na dwunastym miejscu w tabeli, o sześć niżej od Gromu. Gospodarze z nowymi nabytkami Górnym, Hincem i Godziszewskim pozytywnie i ofensywnie nastawieni od początku mieli przewagę. W czternastej minucie błysnął Hinc, który huknął z ponad dwudziestu metrów i otworzył wynik meczu. Na lewym skrzydle szalał Ariel Mrowiński, który był nie do zatrzymania dla rywali. W trzydziestej minucie po jego podaniu świetną okazję miał Godziszewski. W trzydziestej czwartej po rzucie wolnym, po faulu oczywiście na Mrowińskim, blisko strzelenia gola był Swoboda. Polonia nie zagroziła Gromowi praktycznie ani razu, a Mrowiński dopiął swego już w doliczonym czasie pierwszej połowy, kiedy w swoim stylu popędził na bramkę i pokonał bramkarza Chodzieży. Drugą połowę znowu rozpoczął strzałem Hinc, tym razem jednak minimalnie niecelnym. W pięćdziesiątej drugiej minucie kolejna świetna okazja dla Gromu. Strzał Klichowicza obronił jednak Marcin Kin, a dobitkę Godziszewskiego obrońcy wybili na róg. Polonia miała szansę na kontaktowego gola w siedemdziesiątej minucie, ale w piłkę nie trafił Maćkowiak, a potem tuż sprzed linii bramkowej wybijał Jakub Sobczak. W rewanżu bramkarza gości próbował zaskoczyć Tomasz Lewandowski. Ostatecznie wynik meczu w siedemdziesiątej drugiej minucie ustalił Krystian Swoboda, który popisał się uderzeniem głową po wrzutce z rzutu rożnego. W Plewiskach inauguracja niezwykle udana. Grom pokonał Polonię Chodzież trzy do zera.